To jest chyba jedna z najbardziej urokliwych, jeżeli chodzi właśnie o kolor prac.
Tak, tutaj, jeżeli byliby Państwo zainteresowani, taka albo w dwóch tomach, albo w jednym tomie duża książka, biografia Wiktor Gogos Henry'ego Człowiek, który znał Boga. Właśnie taka monumentalna biografia, a to jest katalog wystawy z Muzeum Narodowego, miała miejsce w 1998 roku. W Muzeum Narodowym w Warszawie i w Muzeum Narodowym w Krakowie można było oglądać. Tutaj jeszcze właśnie na okładce to są te późne prace z koniec lat 70., lata 80., kiedy ten sitodruk jeszcze jakby podmalowywał, nakładając grubo farbę akrylową. I akurat na tym, co jest na okładce, widać właśnie ślady pędzla, ślady faktury, więc jakby to nie jest już takie płaskie jak w latach 60. czy 70. Później jakby te wartości malarskie jeszcze bardziej wychodzą, są widoczne w jego twórczości.